Cześć, tu Tarocista Faun, witam serdecznie w upalną niedzielę i zapraszam Was wszystkich razem i każdego z osobna do spędzenia odrobiny czasu w towarzystwie mojej skromnej osoby, gdyż tematem dzisiejszego podcastu, filmu, programu będzie przyszłość Polski. Będzie to, co wydarzy się w Polsce w bliskim czasie do kilku miesięcy. Pamiętacie, co mówiłem ostatnio? Pewnie pamiętacie, co mówiłem ostatnio. Mówiłem, że czekają nas podwyżki, że rząd będzie szukał pieniędzy, rząd Donalda Tuska będzie szukał pieniędzy, będzie sięgał głębiej do naszych portfeli, no co też niestety się stało. Myślę zresztą nie trzeba być <laughs> wróżbitą, żeby to przewidzieć, że tak się wydarzy. Nie trzeba zaglądać w karty Tarota czy inne. Tak to już jest, kochani, w życiu, że najczęściej zdarzają się najbardziej oczywiste rozwiązania, ale czasami też życie zaskakuje. Kochani, mówiłem też odnośnie Francji, nagrywałem ostatnio film w temacie Francji, mówiłem, dlaczego Macron rozpisał przedwczesne wybory tak wcześnie, w takim czasie. Liczył na swoich piłkarzy, liczył na swoich czarnoskórych piłkarzy, na swoje czarne pantery, na swoich czarnych tygrysów, że zagrają znakomite mistrzostwa i na tej fali entuzjazmu Francuzi radośnie zagłosują na Macrona, na jego opcję polityczną, na jego klakierów, na jego popleczników. No, powiedzmy sobie szczerze, że te czarne tygrysy na tych mistrzostwach najlepiej się nie spisują, delikatnie mówiąc, bardzo oględnie mówiąc. Strzelają bardzo mało goli, zazwyczaj zresztą to są gole samobójcze albo z rzutów karnych. Jakoś udało im się przepchnąć do następnego etapu, ale myślę, że do entuzjazmu w narodzie francuskim, w wyborcach potrzebny jest potrzeba czegoś więcej. Dzisiaj druga tura wyborów we Francji. Dzisiaj tak naprawdę rozstrzygną się losy nie tylko Francji. To są bardzo ważne wybory dla całej Europy. Mogą zadecydować o przyszłości naprawdę, naprawdę całej Europy. Ja mówiłem o tym w ostatnim programie. Wszystko wskazuje na to, że Front Narodowy te wybory wygra w spektakularny sposób. Tylko pytanie, czy będzie miał po prostu siłę przebicia, by forsować swoje decyzje, ale odchodzimy od tematu. Dzisiaj mówimy o Polsce. Co czeka Polskę, jaka będzie przyszłość Polski. Mówiłem, w ogóle taka ciekawostka, jeszcze podzielę się z Wami taką ciekawostką. Zastanawiałem się, jaki temat wybrać do dzisiejszego filmu. Zastanawiałem się, o czym mówić, jaki temat poruszyć. No i wyręczył mnie sen. Przyśniło mi się, że powinienem właśnie nagrać program dotyczący przyszłości Polski, więc swojego snu, swojego głosu, intuicji posłuchałem. No właśnie, tak a propos, namawiam Was wszystkich, byście słuchali swojego wewnętrznego głosu, byście śledzili swoje sny. Warto też prowadzić dziennik snów i te sny zapisywać, żeby znaleźć klucz do swoich snów. Często sny przemawiają do nas językiem symboli. I tutaj senniki niekoniecznie dobrze się sprawdzają do swoich symboli. Symbol ma to do siebie, że w przeciwieństwie do alegorii jest wieloznaczny. I do swoich snów, do swoich symboli każdy musi indywidualnie znaleźć klucz, dopasować sobie swój klucz. Dobrze, ale żebyście się nie nudzili, już sprawdzamy, co czeka Polskę w przeciągu kilku miesięcy. Karty, karty, pokażcie rzetelnie, prawdziwie i precyzyjnie, co się wydarzy w Polsce, co się wydarzy w Polsce w ciągu najbliższych kilku miesięcy. Karty, karty, pokażcie rzetelnie, prawdziwie i precyzyjnie, co się wydarzy w Polsce, co się wydarzy w Polsce, co się wydarzy w Polsce, co się wydarzy w Polsce w ciągu najbliższych kilku miesięcy. Na przeszłość mamy króla buław, czyli rządy twardej ręki, troszkę nawet taki zamordyzm, o tym mówi karta króla buław. Na teraźniejszość dziewiątka monet mówi o dalszym miejscu, o trochę takim izolowaniu Polski na arenie międzynarodowej, co zresztą często pokazuje mi się w przypadku naszego kraju. Na przyszłość szóstka monet. No, może to świadczyć, że będziemy znowu dobrym wujkiem, że będziemy kogoś wspierać, kogoś, kto lubi pieniądze, kto domaga się pieniędzy. Wiemy wszyscy, o kim mowa, tak? No dobrze, ale patrzymy dalej w karty. No, Polskę czekają zmiany. Polskę czekają zmiany i to nawet mogą być zmiany. No dobre, dobra, momencik. Pozwólcie, że rozłożę karty i wszystko zaraz się wyjaśni. Polskę czekają zmiany. Będą jakieś zmiany, o tym mówi karta Rydwanu. Zmiany, podróże, być może władza będzie spotykać się z przedstawicielami innych państw, innych krajów. Będą konsultacje, by nie powiedzieć, że tutaj pojadą po wytyczne. Fajnie pokazuje się Polska sygnowana przez dziewiątkę kielichów. Taka karta trochę zadowolenia, ale dalej już nie jest tak fajnie. Dlatego powiedziałem, dlatego użyłem terminu trochę. Pokazują się tutaj w tym rozkładzie jest coś takiego jak przeszłość. I ta przeszłość może dotyczyć niedawnej przeszłości, a może też dotyczyć sytuacji, która niebawem się wydarzy. W każdym razie coś, co przemija, ewentualnie pojawi się niebawem. Jakieś zmiany W kierunku negatywnym, jakieś zmiany destrukcyjne. O tym mówi wieża i o tym mówi rycerz monet. Rycerz monet, karta dotycząca finansów. No tak, już w sumie zrozumiałe. Rycerz monet dotyczy decyzji finansowych rządu, które uderzą w Polaków. Ja nie sprecyzowałem, co miałem na myśli. Konkretnie miałem na myśli urynkowienie cen prądu i gazu. Nie mówi się o tym, mało się porusza ten temat. Są tematy zastępcze, typu jakieś tam specjalne komisje, na które zapraszani są pisiory, one nie zawsze występują. Wielkie show, igrzyska dla mas, tak naprawdę jak w starożytnym Rzymie. Trzeba było ludowi dać igrzyska często, często zamiast chleba, a tu jest podobnie. Też mamy wielkie, wielkie igrzyska w celu odwrócenia uwagi od tego, co najważniejsze, czyli obniżającego się poziomu życia Polaków. O tym mówią te dwie karty, o decyzjach finansowych, które uderzają w nas wszystkich, czyli właśnie urynkowienie cen prądu i gazu. No ci, którzy głosowali na obecną władzę, niech się dobrze zastanowią, czy głosowali dobrze. Ja podam tylko taki przykład. Tutaj chciałbym, żebyście no, nie zasypywali mnie jakimiś komentarzami, ci, którzy głosowali na Donalda i jego kompanów, ale podam taki przykład takiej rozmowy, którą prowadziła i toku myślenia, którą prowadziła osoba o bardzo przeciętnej inteligencji, a zaburzeniach jednocześnie intelektualnych, ale potrafi kojarzyć fakty jak bohater słynnego filmu Forrest Gump. I ta osoba pytała, czy to prawda, że Donald Tusk chce podwyższyć wiek emerytalny? No, była odpowiedź, że najprawdopodobniej tak. Czy to prawda, że Donald Tusk chce podwyższyć ceny prądu i gazu, nawet o kilkadziesiąt procent? No, odpowiedź również twierdząca. No i tam osoba po głębokim zastanowieniu odparła: w takim razie ja nie będę na niego głosować w kolejnych wyborach. I kochani, radzę wam to wszystko dobrze sobie przemyśleć, tym bardziej, że Polskę czekają manipulacje, kłamstwa, oszustwa, o czym mówi karta maga. Pojawi się coś nowego. Pojawi się coś nowego na horyzoncie, o tym mówi karta trójki buław, pojawienie się czegoś nowego na horyzoncie. Nawet może to być pojawienie się właśnie jakiegoś matacza, oszusta, kłamcy, manipulanta na polskim widnokręgu.
Ktoś odejdzie, jest jakaś karta wycofania, odsunięcia się. Może ktoś odejść z polityki. Ja zresztą zapowiadałem, że w ostatnim właśnie programie dotyczącym przyszłości Polski, że najprawdopodobniej Donald Tusk przestanie być premierem, że znajdzie się dla niego, czy on znajdzie sobie nową rolę polityczną. Nie zdziwiłbym się, gdyby było to związane ze zbliżającymi się wyborami prezydenckimi i nie zdziwiłbym się, gdyby właśnie miał kandydować na prezydenta. No ostatnie karty bardzo nieprzyjemne. Mamy przegraną bitwę, piątka mieczy i duży smutek, piątka kielichów, czyli dwie karty, które mówią o wielkim smutku, o przegranej. Podsumowując ten rozkład. Ktoś manipuluje nami, manipuluje społeczeństwem, czy też będzie manipulował. Podjęto decyzje finansowe uderzające w kieszenie Polaków. Rząd sięgnął głęboko do naszych kieszeni, by je jeszcze głębiej wydrenować. Coś się zmieni w polityce, będą jakieś decyzje, będą jakieś może przetasowania, będą zmiany i nie będą to w przyszłości zmiany na lepsze, o czym mówią te dwie karty przegranej bitwy i wielkiego smutku. Dobrze, zobaczymy jeszcze w innych rozkładach, jak się to prezentuje. Karty, karty, pokażcie rzetelnie, prawdziwie i precyzyjnie, co się wydarzy w Polsce, co czeka Polskę, co czeka Polskę. Karty, karty, pokażcie rzetelnie, prawdziwie i precyzyjnie, co czeka Polskę, co się wydarzy w Polsce, jakie rząd podejmie decyzje. O, jedna karta się pokazała. O, znowu zmiany, znowu zmiany. Karta koła fortuny, karta zmian. Pokazują się cały czas zmiany. Co czeka Polskę? Karty, karty, pokażcie rzetelnie, prawdziwie i precyzyjnie, co się wydarzy w Polsce, co czeka Polskę i Polaków. Przekładamy. Momencik. No nieprzyjemne rzeczy, nie bez racji miałem taki, a nie inny sens, właśnie ze sugestią, żeby sprawdzić przyszłość Polski. Główny problem, dziesiątka mieczy, obok wieży najbardziej nieprzyjemna, najbardziej okrutna, najbardziej destrukcyjna karta w tarocie. Według wielu tarocistów uważana za najbardziej nieszczęśliwą. Jak widzimy na karcie jest przedstawiony mężczyzna, jest przedstawiona osoba z 10 mieczami wbitymi w plecy. Ktoś nam wbije nóż w plecy. Nieszczęście, cierpienie, ból. Beztroska decydentów, beztroska władzy. O tym mówi karta trójki kielichów.
Konflikty. Konflikty. As mieczy mówi o dużych, dużych, dużych konfliktach. No teraz tylko pytanie, czy to są konflikty wewnętrzne, czy konflikty zewnętrzne. Chyba jednak jedne i drugie. Czyli dojdzie, czy też w najbliższym czasie dojdzie, czy już mamy z tym do czynienia, do dużych konfliktów w społeczeństwie. Mogą być protesty społeczne, mogą być głosy sprzeciwu przeciwko władzy. Przeciwko władzy, konflikty pomiędzy władzą a społeczeństwem. O tym mówi karta Asa mieczy. Siódemka mieczy jest kartą złodzieja, jest kartą zabrania czegoś, pozbawienia kogoś czegoś. Mówiłem, użyłem sformułowania władza sięga głęboko do naszych kieszeni i będzie drenować głęboko nasze kieszenie. O tym mówi ta karta siódemki mieczy. Będą uchwalane nowe podatki, będą nowe pomysły, żeby Polakom drenować kieszenie. Zresztą takim pomysłem jest też także wydłużenie wieku emerytalnego. Kochani, nie myślcie, że skoro ten temat na razie jeszcze nie powrócił w pełnej krasie, to że on nie powróci. Tutaj dopóki były jedne i drugie wybory, no to tematów, które będą dla Polaków nieprzyjemne, nie poruszano i takich decyzji nieprzyjemnych nie podejmowano, ale stopniowo, stopniowo się podejmuje, już mamy urynkowienie cen prądu i gazu i za chwilę po wyborach prezydenckich, śmiem twierdzić, wróci właśnie temat wydłużenia wieku emerytalnego. Wisielec, czyli cierpienie, osamotnienie, ból, obniżony nastrój, samotność, odwrócenie się, osamotnienie Polski. Czyli tak, główny problem to cierpienie, ból, łzy, ostrzeżenie przed beztroskimi, niefrasobliwymi decyzjami władz, przed brakiem odpowiedzialności, ostrzeżenie przed konfliktami. Tutaj właśnie konflikty. Ja mówiłem, As mieczy mówi o konfliktach, mówi o kłótniach, mówi o wojnie, ale to także nie tylko konflikty wewnątrz społeczeństwa, konflikty na linii państwo, społeczeństwo, ale to także konflikty z innymi państwami, z innymi krajami. Zobaczymy w następnym rozkładzie jeszcze. W tamtym rozkładzie pojawi nam się to właśnie bardziej konkretnie. No tak, no obniżony nastrój, duży smutek w społeczeństwie. Duży smutek w społeczeństwie, przedtem była karta Wisielca, teraz karta Księżyca. Mówią o tym samym, o dużym smutku w społeczeństwie, o zasmuceniu społeczeństwa, o biedzie, o ubożeniu społeczeństwa. Władza będzie liczyć się tylko sama ze sobą. O tym mówi karta papieża i słuchać samej siebie. Dobrze, kochani, zobaczymy w następnym rozkładzie, który odniesie się do konkretnych dziedzin. Będziemy mogli powiedzieć więcej o konkretach. W kolejnym rozkładzie pokaże się osobowość Polski, stan finansów, relacje z otoczeniem, relacje w rodzinie. Będziemy więcej wiedzieć. Karty, karty, pokażcie rzetelnie, prawdziwie i precyzyjnie. Co czeka Polskę? Co czeka Polskę? Karty, karty, pokażcie rzetelnie, prawdziwie i precyzyjnie. Co czeka Polskę? Co czeka Polskę? Niech pierwsza karta pokaże osobowość Polski, osobowość, charakterystyczne cechy władzy, osobowość władz polskich. Niech druga karta pokaże stan finansów Polaków. Niech trzecia karta pokaże relacje Polski ze sąsiadami. Niech czwarta karta pokaże relacje wewnątrz Polski. Dobrze. Momencik, rozłożę karty. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. No, osobowość tutaj się pokazuje taka wyważona bardzo, nawet powiedziałbym mało, mało, mało decyzyjna. Tutaj władze pokazują się dość biernie, jakby nie reagowały na potrzeby polityczne, ekonomiczne. Jakby zachowywały bierność. Pieniądze, no jak łatwo się domyślić, finanse Polaków nie wyglądają i nie będą wyglądać najlepiej. Odpływ finansowy, pogłębiająca się bieda, o tym mówi karta szóstki mieczy, odpływ finansów, odpływ pieniędzy. Relacje z sąsiadami źle, relacje ze sąsiadami pokazuje się przegrana bitwa, w przegranej bitwie. No nie jest tak rzeczywiście, jak władza sama siebie zachwala, jak zachwalają ją media, bo teraz tak mamy taką sytuację zupełnie kuriozalną, że właściwie wszystkie media to klakierzy obecnej władzy. TVN, Polsat, Jedynka, stacje radiowe, telewizyjne. 99% mediów to tak jak za komuny, to klakierzy obecnej władzy. Więc kochani, zwracajcie uwagę, miejcie tego świadomość, że oni zawsze będą przyklaskiwać Tuskowi. Zresztą nie są to polskie media, więc łatwo to zrozumieć, dlaczego właśnie przyklaskują Tuskowi. Ostatnio słyszałem, że rząd z naszych podatków, z moich i twoich podatków, wygospodaruje 200 milionów, słuchajcie, 200 milionów, żeby dofinansować sprzedaż rowerów elektrycznych. Kto produkuje rowery elektryczne w Polsce? Nie produkują ich polskie małe firmy, którym cały czas się dokręca śrubę, tylko Produkuje je zagraniczny kapitał. Czyli rząd nie realizuje interesów polskich, tylko interesy zagranicznego kapitału. Nie pomaga polskim przedsiębiorcom, którzy ledwo wiążą koniec z końcem. Czytałem, możecie sobie sami sprawdzić w internecie, ile w ostatnim czasie Polacy musieli zamknąć własnych małych firm. I tutaj zamiast pomagać tym małym polskim firmom, wspierać je, dofinansowywać, dokapitalizować, dawać im ulgi, dawać im możliwości, rząd beztrosko przeznacza 200 milionów z naszych podatków, żeby wspierać zagraniczny kapitał. A co tam? Relacje w rodzinie. Tutaj relacje w rodzinie, relacje wewnątrz Polski pokazują się trochę lepiej. Pokazują się trochę lepiej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rząd tworzy coś w iluzji. O tym ostrzega karta siódemki kielichów. Zresztą już wcześniej też o tym mówiłem, mówiły o tym karty. Rząd podejmuje decyzje jakby z zawiązanymi oczami. Nie ma kontaktu z rzeczywistością. Karta siódemki kielichów. Młodzi tarociści, wiem, że oglądacie moje filmy i uczycie się na ich podstawie tarota. Zresztą zachęcam do tego, namawiam wszystkich. Wiem, że wielu z Was ma zdolności ezoteryczne, więc zapisujcie znaczenia kart, które wyjaśniam, które opisuję. Można po prostu prowadzić sobie taki zeszyt i prowadzić te zapiski. Siódemka kielichów jest to groźna karta, która mówi o zerwaniu kontaktu z rzeczywistością, o braku kontaktu z rzeczywistością, o życiu w iluzji. I tutaj ta karta w tym miejscu przestrzega, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, przestrzega, że rząd tworzy w oderwaniu od rzeczywistości, podejmuje decyzję bez kontaktu z rzeczywistością. Nie zdaje sobie sprawy z tego, co robi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Praca. Praca nie pokazuje się najgorzej, bo jest szóstka monet, czyli no szóstka monet jest to typowa karta wymiany, karta płacenia, karta kupca, więc nie pokazuje się, żeby było jakoś tragicznie na rynku pracy. Relacje partnerskie, uczucia, nastroje, relacje z innymi krajami, coś się skończy. Czwórka buław mówi o tym, że coś się skończy w relacjach z innymi krajami. Wpływy z przeszłości, cesarzowa, czyli karta matki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Potem mamy pokazane relacje z innymi krajami. Po raz kolejny karty wypowiadają się o trudnych relacjach z innymi krajami, jako o czymś, co ciąży Polsce. Kochani, no, uważam, że władza, którą wybraliśmy, którą wybieramy i która żyje z naszych podatków, i to żyje całkiem nieźle, na bardzo wysokim poziomie, kupuje wciąż nowe luksusowe samochody, no, powinna mieć pewne obowiązki. Obowiązkiem władzy jest troszczyć się i reprezentować interesy Polaków, interesy nas wszystkich, bo my jesteśmy pracodawcami władzy i mamy prawo wymagać, by władza reprezentowała nasze polskie interesy. Nie niemieckie, nie hiszpańskie, nie jakieś inne, nie marsjańskie, nie ukraińskie, ale nasze polskie, nie afrykańskie, nie unijne, nie eurozjadów z Brukseli, tylko nasze polskie. A tutaj w tych kartach widzę, bo jest królowa buław, są kochankowie. No i właśnie, kochankowie, czyli karta relacji, karta związku z innymi. Obok karty kochanków jest dziesiątka buław. Popatrzcie sobie sami. Myślę, że bardzo łatwo każdemu zinterpretować znaczenie tych kart. Związek z kimś, związek, który nam ciąży. Związek ciężki, związek, na którym nie zarabiamy, tylko tracimy, bo dźwigamy ciężar. My dźwigamy ciężar fałszywych przyjaźni, fałszywych sojuszy, fałszywych przyjaźni z innymi krajami. Tak to się tutaj pokazuje i jednocześnie tutaj władza w Królowej Buław jest przekonana o tym, że absolutnie ma rację, nie chce nikogo słuchać. Zachowuje się w sposób bardzo taki arogancki, nie da sobie niczego wypowiedzieć, przepowiedzieć, wytłumaczyć, nie ma żadnej dyskusji. Będą jakieś zmiany, znów pokazuje się sąd ostateczny, czyli takie decyzje, które będą rzutować głęboko na przyszłość Polski. I jest karta no dalszego miejsca. Czwórka mieczy, dalsze miejsce. No czyli tak, a nie inaczej, kochani. Tak to niestety wygląda. Ja myślę, że w najbliższym czasie bardzo dobrze byłoby sprawdzić, jaka jest przyszłość, co czeka Unię Europejską, jakie będą decyzje. Być może już za tydzień nagram film na ten temat. Już dzisiaj zapraszam. Zobaczymy właśnie, w jaki sposób dobry wynik Frontu Narodowego przełoży się na przyszłość Europy, w jaki sposób wpłynie na przyszłość Europy, co nas wszystkich w związku z tym czeka. No kochani, to tyle. Tutaj apel jeszcze do Was, żebyście przemyśleli sobie to wszystko, co tutaj Tarot powiedział. No bo to nie ja wypowiedział się Tarot. Tarot zawsze wypowiada się w sposób rzetelny, obiektywny, ale nie zawsze chcemy słuchać prawdy. Nawet śmiem twierdzić, że ludzie rzadko chcą prawdy, wolą polukrowane, ładnie wyglądające kłamstwo. Tak, tacy niestety już jesteśmy, wypieramy coś, co nam nie odpowiada, staramy się nie zwracać na to na to uwagi. Kochani, na dzisiaj to już wszystko. Zapraszam wszystkich do korzystania z usług mojej skromnej osoby. Jestem tarocistą z ponad 10-letnim stażem. Oprócz tego, że korzystam z kart Tarota, korzystam także z kart cygańskich, kart Lenormand, numerologii, run, kart do gry, wyroczni I Ching, więc potrafię naprawdę głęboko zajrzeć w Twoją przyszłość, jeśli zastanawiasz się nad tym, nad czymś, jeśli nie jesteś pewny swojej pozycji w pracy, jeśli chciałbyś może pracę zmienić, jeśli chciałbyś wyjechać, jeśli stoisz w obliczu jakiejś kluczowej, trudnej decyzji. Zapraszam, sprawdzę wszystko w kartach. Polecam się, kochani, to już wszystko. Życzę Wam miłej niedzieli. Trzymajcie się, cześć.